list do Galacjan rozdział 2, werset 16 list do Galacjan, rozdział 2, werset 16 wiedząc, że człowiek nie jest usprawiedliwiony z uczynków prawa, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa i my uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, byśmy byli usprawiedliwieni z wiary Chrystusa, a nie z uczynków prawa. Dlatego, że z uczynków prawa nie będzie usprawiedliwione żadne ciało. Bracie Karolu, czy mógłbyś pomodlić się o nauczanie? Panie, dziękuję Ci za Twoje słowo. Prosimy Pana, byś po Brata bracie Jacka. Proszę, po to wszystko w Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, dziękuję. Tematem nauczania w tym miesiącu jest. Czego Pismo Święte uczy o przestrzeganiu szabatu? Czego Pismo Święte uczy o przestrzeganiu szabatu? Dzisiaj powiemy sobie o powodach, dla których jest taka denominacja czy religia adwentyści dnia Siódmego i oni oficjalnie uczą, oficjalnie tak, że trzeba przestrzegać szabatu i to jest znak tego, że człowiek jest zbawiony lub że trzeba przestrzegać szabatu, żeby być zbawionym, a jeśli tego się nie czyni, to się traci swoje zbawienie albo Albo że człowiek w ogóle nie jest zbawiony. I teraz każda fałszywa religia uczy, że aby zostać zbawionym i mieć życie wieczne, należy spełniać dobre uczynki, przestrzegać pewnych przekazań, być dobrym człowiekiem i lub stać się doskonałym. Zgodzimy się, że tylko biblijne chrześcijaństwo uczy, że zbawienie jest łaski przez wiarę, nie z uczynków? Tylko biblijne chrześcijaństwo. Tylko kiedy czytamy prawdziwe z macosłego pana Jezusa, Dowiadujemy się, że zbawienie jest niezasłużonym darem łaski. Przez wiarę w to, co Jezus Chrystus, Bóg objawiony w ciele, krwuje i Zbawiciel kościoła uczynił dla nas za darmo z miłości na krzyżu. I taka nauka, że żeby zostać zbawionym, jeszcze wieczne należy spełniać dobre uczynki, być doskonałym i tak dalej, taka nauka jest przekazywana zarówno przez fałszywe religie, które nie przyznają się w ogóle do Pana Jezusa Chrystusa, jak i te, które się do niego przyznają. I teraz jedno z nich jest właśnie religia Adwentystów Dnia Siódmego. I oni oficjalnie uczą, to jest cytat jednego z nauczycieli Pisma Świętego, i on mówi tak, że, że on wyczytał w ich pismach, tak, jesteś zbawiony z łaski przez wiarę, ale musisz przestrzegać szabatu. Jeśli tego nie czynisz, utracisz swoje zbawienie. I teraz. Punkt numer jeden. Powody, dla, którego, dla których adwentyści dnia siódmego oficjalnie uczą. Oficjalnie, ja nie mówię o tym, co każdy adwentysta dnia siódmego ma w swoim sercu, tylko powody, dla których adwentyści dnia siódmego oficjalnie uczą, że trzeba przestrzegać szabatu w epoce nowotestamentowego kościoła. Powód numer jeden. Próby ustanowienia własnej sprawiedliwości ponad sprawiedliwością pana Chrystusa. Próby ustanowienia własnej sprawiedliwości ponad u pana Jesu Chrystusa. Może zauważyliście, bracia i siostry, ale wśród chrześcijan niestety jest taka niebezpieczna i rosnąca tendencja, aby wracać do prawa mojżeszowego, aby podawać siebie i innych pod jarzmo wybranych uczynków, obrzędów, rytuałów, yy, aby upodawniać się po prostu do starotestamentowych Żydów pod prawem mojżeszowym. A oni mieli, oni mieli święto namiotów, więc my powinniśmy mieć święto namiotów. A oni mieli, oni mieli za, załóżmy, tak, oni obchodzili szabat, no to my powinniśmy obchodzić szabat. Oni mieli, yy, oni mieli jakieś inne święta, więc my powinniśmy mieć również te święta, i tak dalej, i tak dalej. Teraz pytanie: Czy ten problem istnieje od XXI wieku? Czy, po, czy od razu pojawił się po pierwszym przyjściu naszego Zbawiciela? Zobaczcie dzieło apostolskie, rozdział 15, wersety od pierwszego do piątego. Dzieje apostolskie, rozdział 15, wersety od pierwszego do piątego. Zobaczcie, z jakim problemem musieli się zmagać nasi bracia i siostry w Chrystusie w Jerozolimie, tuż po zmartwychwstaniu naszego Zbawiciela. Dzieło apostolskie, rozdział 15, i przeczytamy sobie od wersetu pierwszego do 15. Uwaga, a niektórzy przybysze z Judei nauczali braci, jeśli nie zostaniecie obrzezani, według zwyczaju Mojżesza nie możecie być zbawieni. Kiedy doszło do niemałych sporów i zatarków między nimi a ja, Pawłem i Barnabo, postanowili, że Paweł i Barnaba oraz jeszcze kilku z nich pójdą w sprawie tego sporu do apostołów i starszych do Jerozolimy. Wyprawieni przez kościół szli przez Fenicję i Samarię, opowiadając o nawróceniu Pogan, czym sprawi sprawili wielką radość wszystkim braciom. A gdy przybyli do Jerozolimy, zostali przyjęci przez Kościół apostołów i starszy i opowiedzieli o wszystkim, czego Bóg przez nich dokonał. Lecz niektórzy ze stronnictwa faryzeuszy, uwaga, którzy uwierzyli, powstali i powiedzieli, trzeba ich obrzezać i nakazać, żeby zachowywali prawo Mojżesza. Zobaczcie, niektórzy wierzący, nie tylko, że niewierzący, tak? ale niektórzy wierzący twierdzili, że aby zostać zbawionym, poganom nie wystarczy skrucha przed Bogiem, i wiara w Pana Jezusa w Jego doskonałą ofiarę na krzyżu, oni muszą, się, oni muszą się obrzezać, oni muszą przestrzegać szabatu i w ogóle całego prawa mojżeszowego. Ze to, jaka jest opinia o szabacie, zgodzimy się, że szabat był elementem prawa mojżeszowego, prawda? I teraz, jaka była odpowiedź Kościoła? Co powiedział co apostoł Piotr? Kiedy to zostało wypowiedziane? Dzieje apostolskie, rozdział 15. I zobaczcie teraz wersety od 6 do 11. Wersety od 6 do 11. Apostołowie i starsi zebrali się więc, aby rozstrzygnąć tę sprawę. A gdy był wielki spór o to, Piotr powstał i powiedział do nich, mężowie bracia, wiecie, że Bóg już dawno wybrał mnie spośród was, aby z moich ust pogani usłyszeli słowa Ewangelii i uwierzyli. A Bóg, który zna serca, wydał im świadectwo, dając im Ducha Świętego, tak samo jak nam. I nie uczynił żadnej różnicy między nami a nimi, Oczyszczając przez wiarę ich serca. Dlaczego więc teraz wystawiacie Boga na próbę, wkładając na kark uczniów jarzmo, którego ani nasi ojcowie, ani my nie mogliśmy udźwignąć, lecz wierzymy, że przez łaskę pana Jesa Chrystusa będziemy zbawieni tak samo jak i oni? Jak była odpowiedź apostoła Piotra, że poganie nie muszą ani się obrzezać, ani przestrzegać szabato, ani tym bardziej przestrzegać całego prawa mojżeszowego, aby zostać zbawionym. Teraz co powiedział Jakub inni apostołowie i starsi wraz z całym kościołem? Dzieje apostolskie, rozdział 15. Teraz przeczytajmy sobie od wersetu 22 do 29. Dzieje apostolski rozdział 15 i teraz wersety od 22 do 29. Wtedy apostołowie i starsi wraz z całym kościołem uznali za słuszne z całym kościołem. Przepraszam! Wtedy apostołowie starsi wraz z całą Kościołem mu za słuszne posłać do Antiochii z Pawłem i Barnabą wybranych spośród siebie ludzi, Jude zwanego Barsawą i Sylasa, przodujących wśród braci. Posłali przez nich takie pismo. Apostołowie starsi i bracia przysyłają pozdrowienia braciom pochodzącym z Pogę, którzy są w Antiochii z Syrii, i ponieważ słyszeliśmy, że pewni ludzie wyszli od nas i pokolili was słowami i wzburzyli wasze dusze, mówiąc, że musicie zostać obrzezani i zachowywać prawo, czego im nie przykazaliśmy. Zgromadzeni jednomyślnie, jednomyślnie, postanowiliśmy posłać do Was wybranych ludzi wraz z naszymi umiejowanymi Barnabą i Pawłem. Ludźmi, którzy poświęcili swe życie dla imienia naszego Pana Jezusa. Dlatego posłaliśmy Sylasa, którzy powtórzą Wam ustnie to samo. Uznał bowiem, kto? Duch Święty. Za słuszne i my też nie nakładać na Was żadnego ciężaru, oprócz tego, co konieczne. Wstrzymujcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu, dobrze uczynicie, jeśli będziecie się tego wystrzegać, bywajcie zdrowi. Co stwierdzili apostołowie i starsi? Że poganie nie muszą przestrzegać szabatu, nie muszą podawać się w prawa mojżeszowego. I teraz, jaka to była decyzja? Czy oni sami sobie to wymyślili? Zobaczcie. W Wesel 28 jest napisane: uznał, bowiem kto? Duch Święty, Bóg tak postanowił, tak, że nie, nie trzeba przestrzegać szabatu. To nie, że my sobie wymyśliliśmy, że nie trzeba przestrzegać szabatu, tylko Bóg tak postanowił właśnie wtedy, w epoce nowotestamentowego kościoła. Jeszcze o, o tym sobie powiemy. I jaka była reakcja chrześcijan spośród pogan, kiedy oni to usłyszeli w kościele w Antiochii? Zobaczcie, wersety 30 i 31. Tak więc oni, będąc odprawieni, przybyli do Antiochii, zwołali zgromadzenie i oddali list, gdy go przeczytali uradowali się z tego pocieszenia. Oni się cieszyli, że nie musieli przestrzegać ani się obrzezać, ani przestrzegać szabatu, ani tym bardziej przestrzegać całego prawa mojżeszowego. I teraz biorąc to pod uwagę, skąd się bierze taka tendencja, żeby próbować narzucać na siebie i innych jakieś uczynki, jakieś rytuały, jakieś obrzędy, jakieś zakazy, jakieś nakazy i uwaga, traktować je jako element zbawienia. Właśnie o to się rozchodzi. Dlaczego jest tak wśród nawet wierzących, że próbują właśnie coś takiego na siebie i na innych narzucać? Zobaczcie. Może Pismo Święte nam pomoże. List do Rzymian rozdział 10, werset od 1 do 3. List do Rzymian rozdział 10, werset od 1 do 3. Apostoł Paweł pisze, następuje to, co następuje. Bracia, pragnieniem mego serca i modlitwą, którą zanoszę do Boga za Izrael, jest Jego zbawienie. Daje im bowiem świadectwo, że mają gorliwość dla Boga, ale nie według poznania. Nie znając bowiem sprawiedliwości Boga, a chcąc ustanowić własną sprawiedliwość, nie poddali się sprawiedliwości Boga. Ja wierzę, że tu jest odpowiedź. Z jakiegoś powodu, tak? Jest jakieś pragnienie, nawet w osobie nawróconej, w pewnym momencie po nawróceniu, aby po prostu jakoś odsuwać od siebie, nie uznawać w 100% sprawiedliwości Bożej i ustanowić własną. Jak to wygląda? Ja mam Pismo Święte, i w pewnym momencie po nawróceniu myślę sobie tak. Ja znajdę sobie jakiś uczynek, znajdę sobie jakiś rytuał, znajdę sobie jakiś obrządek, znajdę sobie jakiś nakaz, znajdę sobie jakiś zakaz, uczynię sobie to jako element swojego zbawienia, będę go przestrzegał w 100%, jeśli w ogóle to jest możliwe i będę oceniał na tej podstawie wszystkich innych wierzących. Wszystkich ludzi będę oceniał na podstawie tego, czy oni robią to samo co ja, czy nie robią tego. Jeśli nie robią, będę kwestionował ich zbawienie, albo będę ich traktował jako gorszych wierzących, ludzi gorszych od siebie samego, rozumiecie? Pismo Święte tu mówi, tak? Nie uznają Bożej sprawiedliwości, tylko chcą ustanowić własną i to nie jest od dzisiaj. A wybór jest ogromny, można sobie wybrać setek tych praw, prawa mojżeszowego, wy, wybrać sobie jedno i po prostu na tej podstawie oceniać siebie samego i oceniać innych wierzących. Niestety tak jest. I czy to jest biblijne? Zobaczcie, list do Galacjan, rozdział 3, wersetu od 8 do 15. List do Galacjan, rozdział 3, wersetu od 8 do 15. <coughs> Czego uczy Pismo Święte, jeśli chodzi o udział prawa Bożego w zbawieniu w epoce nowotestamentowego Kościoła? Zobaczcie. List do, Rzymian, e, przepraszam, list do Galacja rozdział 3 wersetu od 8 do 15. A pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary będzie usprawiedliwiał Pogan, wcześniej ogłosił Ewangelię Abrahamowi. W Tobie będą błogosławione wszystkie narody. Tak więc ci, którzy są z wiary, dostępują błogosławieństwa wraz z wierzącym Abrahamem. Na wszystkich bowiem... Z uczynków prawa ciągle ciąży przekleństwo, bo jest napisane: przeklęty każdy, kto nie wytrwa w wypełnianiu wszystkiego, co jest napisane w księdze prawa. A że przez prawo nikt nie jest Bogiem, przed Bogiem, jest oczywiste, bo sprawiedliwy będzie żył z wiary. Prawo zaś nie jest z wiary, lecz człowiek, który wypełnia przez nie, będzie żył. Chrystus odkupił nas z przekleństwa prawa. Stając się za nas przekleństwem, bo jest napisane: Przeklęty każdy, kto wisi na drzewie. Aby błogosławieństwo Abrahama w Chrystusie Jezusie przeszło na pogan, abyśmy przez wiarę otrzymali obietnicę Ducha. Bracia, mówię po ludzku, przecież nawet zatwierdzonego testamentu człowieka nikt nie obala ani do niego nic nie dodaje. Bóg usprawiedliwił nas jak? Na podstawie wiary, w cierpienia i śmierć i zmartwychwstanie pana Eserystusa za nasze grzechy. I na nikim z nas nie ciąży obowiązek przestrzegania prawa mojżeszowego w tym szabatu. Nasz Zbawiciel nas od tego obowiązku uwolnił. Ludzie nie nawróceni czasami mówią, muszę przestrzegać przekazań. wiecie co? Kiedyś sobie o tym myślałem. Oni są pod przekleństwem prawa i może nawet podświadomie oni to wiedzą, bo faktycznie, musisz, jeśli nie chcesz się nawrócić, no to musisz przestrzegać prawa Bożego. To prawda. I możesz zostać zbawiony, jeśli je wypełnisz 100%, jeśli będziesz bez grzechu, ale to jest niemożliwe, więc musisz się nawrócić do Pana Jezusa Chrystusa. Chrystus uwolnił nas z przekleństwa prawa dzięki Bogu. I to nie jest nasza zasługa, że zostaliśmy zbawieni. Cokolwiek byśmy nie robili, nie jesteśmy w stanie udowodnić Bogu w jakikolwiek sposób, że my zasługujemy na zbawienie albo my jesteśmy tacy dob dobrzy jak sam Bóg. <laughs> My jesteśmy się dziećmi bożymi i nie jesteśmy pod przekleństwem żadnego prawa. I pytanie: teraz, jeśli ktoś stawia swoją własną sprawiedliwość ponad sprawiedliwością Chrystusa, to czy ty w tym samym, to czy tym samym nie, nie neguje, że Jezus jest sprawiedliwy? I to jest według mnie pierwszy powód nauki o konieczności przestrzegania szabatu w epoce Nowotestamentowego Kościoła, że. Ludzie próbują nawet wierzący ustanowić własną sprawiedliwość ponad sprawiedliwością Pana Chrystusa. Drugi powód, powód, dla których Adwentyści na 7 oficjalnie uczą, że trzeba przestrzegać szabatu w epoce nowotestamentowego Kościoła, brak dzielenia Słowa Bożego na to, co, kiedy i dla kogo jest doktryną. Brak dzielenia Słowa Bożego na to, co, kiedy i dla kogo jest doktryną. Teraz pytanie, czy Bóg z Pisma Świętego objawia to samo wszystkim ludziom od początku do końca świata? Jak sądzicie? Spójrzmy na Ewangelię Jana, przepraszam, Ewangelię, Jana. Ewangelię Mateusza, rozdział 4, werset 23. Ewangelię Mateusza, rozdział 4, werset 23. Czy Bóg z Pisma Świętego objawia to samo wszystkim ludziom od stworzenia świata? Od stworzenia do końca świata. Spójrzmy na słowa pana Chrystusa. Po byciu kuszonym na pustyni, i co on głosił? Ewangelia Mateusza, rozdział 4, werset 23. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w ich synagogach, głosząc Ewangelię Królestwa. Ewangelię Królestwa. I uzdrawiając wszystkie choroby i wszystkie dolegliwości wśród ludzi. I teraz, kiedy czytamy Ewangelię Mateusza, rozdział 5, rozdział 6, rozdział 7, to jest Ewangelia. Królestwa. I teraz, co Pan Jezus głosił? <laughs> czy Jezus mówi do wszystkich ludzi ze wszystkich epok? Czy Jezus mówi, że wszyscy ludzie, wszystkich ludzi ze wszystkich epok obowiązują te same zasady, te same nauki, te same doktryny? Zobaczcie, czy przodkom i obecnym, czy przodkom Żydów, którzy tutaj słuchają Pana Jezusa Chrystusa na kazaniu na górze? Czy przodkom tych ludzi i tych, tym ludziom na, na, na kazaniu na górze zostaje objawione to samo? Zobaczcie, Ewangelię Mateusza, rozdział 5, i teraz tylko przykład. Werset 33 i 34. Ewangelię Mateusza, rozdział 5, wersety, zobaczcie. 33 34. Pan Jezus Chrystus mówi tak: Słyszeliście też, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, ale dotrzymasz Panu swych przysiąg. Lecz ja Wam mówię, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, gdyż jest stronem Boga. Ani na Ziemię, gdyż jest podnóżkiem Jego stóp, ani na Jerozolimę, gdyż jest miastem wielkiego Boga. Czy zgodzimy, czy to jest to samo? Bóg zapowiadał, tak? Zapowiedział Żydom pod prawem mojżeszowym, co? Że nie mieli fałszywie przysięgać, ale dotrzymać Panu swych przysiąg. Zgadza się? A tym ludziom, którzy słyszą kazanie naszego Zbawiciela na kazaniu na górze, co mówi? Wcale nie przysięgajcie. Czy to jest to samo? No nie jest to samo. I teraz, czy to jest sprzeczność? No nie. Werset 33, ja to tak rozumiem. Werset 33 to jest doktryna do Żydów pod prawem Mojżeszowym. A co to jest ten werset 34? Ja wierzę, że to jest doktryna dla Żydów która będzie obowiązywać ich w tysiącletnim królestwie. Jeszcze raz, w wersecie 33 to jest doktryna dla Żydów pod prawem mojżeszowym, a w wersecie 34 to jest doktryna dla Żydów, która będzie ich obowiązywać w tysiącletnim królestwie. Zobaczcie, Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 17. Co Pan Jezus Chrystus mówi? Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. W tym momencie Pan Jezus, kiedy głosi kazanie na górze, nie zmienia tego prawa, tylko mówi, że będzie obowiązek, tylko tak jak ja to rozumiem, On zapowiada im nowe prawo czy konstytucję dla narodu wybranego, ale w przyszłości. I do, do krzyża, do ukrzyżowania Pana Jezusa obowiązywało, miało obowiązywać prawo mojżeszowe. Od wyjścia z Egiptu do ukrzyżowania naszego Zbawiciela miało obowiązywać prawo mojżeszowe. I do tamtego momentu nie zostało ono zmienione. Dlaczego? Bo Pan Jezus mówi, że nie przyszedł tego zmienić. Dopiero później nastąpiła, znaczy ma nastąpić ta zmiana i nie ma żadnej, żadnej sprzeczności. I kiedy czytamy Pismo Święte, dobrze jest zastanowić się, kto mówi, do kogo mówi i wtedy dopiero, co jest mówione. Teraz, zobaczcie, drugi jest do Tymoteusza, rozdział 2, werset 15. Drugi jest do Tymoteusza, rozdział 2, werset 15. Tu jest jeden z kluczy, żeby lepiej zrozumieć Pismo Święte. Zobaczcie. 2 zł o drugi werset 15. Staraj się, aby stanął przed Bogiem jako wypróbowany pracownik, który nie ma się czego wstydzić, który dobrze rozkłada słowo prawdy. Całe pismo jest natchnione i pożyteczne do nauki, do strofywania, do wychowania sprawiedliwości. Zgodzimy się? Amen. Stary Testament został napisany, żebyśmy mieli, żebyśmy czytali i żebyśmy się czegoś nauczyli, żebyśmy nie popełniali tych błędów, jak nasi, jak nasi przodkowie wierzy, prawda? Trzeba czytać całe Pismo, natomiast uwaga, nie całe Pismo jest doktrynalnie dla Ciebie i dla mnie. I teraz, kiedy Ty czytając Pismo Święte postarasz się je dzielić i kwalifikować na to, co, kiedy i dla kogo było doktryną, co było nauką, o wiele lepiej będziesz w stanie zrozumieć Słowo Boże, o wiele mniej będziesz miał y, następujących myśli, czy to przypadkiem nie jest sprzeczność. I czy to jest możliwe, że Bóg objawia, uwaga, nawet różne rzeczy, różne prawa różnym ludziom w tym samym okresie historii? Ja nie mówię, że jest tak w epoce Nowotestamentowego Kościoła, ale zobaczcie, Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 14, werset 21. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 14, werset 21. Czy to jest możliwe, że Bóg nawet objawia różne rzeczy, różne prawa różnym ludziom w tym samym okresie historii? Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 14, werset 21: Nie będziecie jeść żadnej padliny. Dasz to do spożycia przybyszowi, który jest w Twoich bramach, albo sprzedasz cudzoziemcowi, gdyż jesteś ludem świętym dla Pana, swego Boga. Nie będziesz gotować koźlęcia w mleku Jego matki. Zobaczcie. Czy Żydzi mogli wówczas pod prawem mojżeszowym jeść padlinę? Nie mogli. Tak? A czy Poganie mogli to jeść? No mogli. Czy to jest to samo? No nie jest to samo. Czy to jest sprzeczność? No nie jest sprzeczność. Słuchajcie, gdyby Bóg powiedział, tak? Gdyby Bóg powiedział komuś tutaj, słuchaj, Natan, ty nie wolno ci zjeść padliny oraz możesz zjeść padlinę, czy to by było logiczne? No nie, no każdy nauczyciel matematyki, tak? Liceum? Tłumaczy, tak? Jest takie, ta, taka sekcja matematyki się nazywa logika, tak? Nie można powiedzieć, tak, że słońce krąży wokół Ziemi oraz Ziemia krąży wokół słońca, tak? To jest nielogiczne. To jest bez sensu. I tak samo Bóg nie, nie działa w taki sposób. Bóg stworzył też logikę. Czy Bóg mówi to samo, że i mi w epoce prawa Mojżeszowego? Nie. I to nie jest sprzeczność, nie ma z tym żadnego problemu. I dlaczego o tym mówimy? Ponieważ drugim powodem, dla którego ludzie nienawróceni, a nawet nawróceni twierdzą, że trzeba przestrzegać Szabatu teraz, w epoce Nowotestamentowego Kościoła, jest, dla, jest jaki? Niedzielą pisma świętego. Oni czytają Pismo Święte, jak, za, jak za, zaraz zobaczymy. Oni używają pisma, żeby próbować udowodnić swoje nauki, ale jego nie dzielą. I tu jest problem. To jest powód, dla którego jest tyle kultów, które nazywają się chrześcijańskimi. To jest nawet powód, to może być nawet jeden z powodów, dla którego jest tyle denominacji chrześcijańskich. Co bracia bardzo mądrzy wierzą, nauczają Słowa Bożego i głoszą z mocą Ducha Świętego, ale ponieważ nie dzielą pisma świętego albo nie dzielą je właściwie, wtedy, je, wtedy my mamy niekończące się spory, niekończące się dyskusje. Dlatego. I teraz, mając to na uwadze, przyjrzyjmy się tylko dwóm fragmentom pisma. Czy należy przestrzegać szabatu według Pisma Świętego? Zobaczcie, księga wyjścia, rozdział 20. Wersety od 8 do 11. Księga Wyjścia, rozdział 20, wersety od 8 do 11. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie swoje prace, ale siódmy dzień jest szabatem Pana, Twego Boga. Ty nie będziesz wykonywał żadnej pracy ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twoje bydło, ani twój gość, który jest w obrębie twoich bram. Pan bowiem przez sześć stworzył niebo i ziemię, morze i wszystko, co, co jest w nich, a siódmego dnia odpoczął, dlatego pan błogosławił dzień szabatu i święcił go. I teraz ktoś może wziąć pismo święte i mówić, czy... Na podstawie tego fragmentu zadać pytanie, czy trzeba przestrzegać Szabatu, i ktoś mógłby powiedzieć, no tak, bo widzisz, no pismo święte mówi, że trzeba przestrzegać Szabatu. Jak ty możesz powiedzieć, że nie trzeba przestrzegać? A teraz zastanówmy się, kto mówi. Zastanówmy się, do kogo to mówi i wtedy odpowiem na pytanie, co jest mówione. Księga Wejścia rozdział 20, wersety 1 i 2. Wersety 1 i 2. I Bóg mówił te wszystkie słowa: Ja jestem Pan, Twój Bóg, który Cię wyprowadził z ziemi Egiptu, z domu niewoli. Kto mówi? Bóg mówi dobrze. I teraz do kogo mówi? Do Żydów czy do nas? No do Żydów i do, do jakich Żydów? No nie do Abrahama, tak? Już, już jest ten, już był, już odszedł do, do łona Abrahama, tak? Ale do życia wiecznego, ale mówi do Żydów kiedy? Kiedy zostało ustanowione prawo mojżeszowe, po wyjściu z Egiptu, prawda? prawda? On mówi do Żydów. I teraz, co jest mówione, że trzeba przestrzegać Szabatu? Rozumiecie? Oni wtedy, ci Żydzi pod prawem mojżeszowym, mieli nakaz czego? Przestrzegać Szabatu. Oni, tak? I teraz, czy należy przestrzegać Szabatu według Pisma Świętego? List do Kolosan, rozdział 2, werset od 14 do 16. List do Kolosan rozdział 2 wersety od 14 do 16. I apostoł Paweł pisze tak: "Wymazał obciążający was wykaz zawarty w przepisach, który był przeciwko nam i usunął go z drogi, przybiwszy do krzyża i rozbroiwszy zwierzchności i władze, jawnie wystawił je na pokaz." gdy przez niego odniósł triumf nad nimi. Niech więc nikt was nie osądza z powodu jedzenia lub picia co do święta, nowiu księżyca lub szabatu. Teraz, według tego fragmentu pisma, czy możemy powiedzieć, że nie trzeba przestrzegać szabatu? No bo jest napisane, niech nikt was nie osądza, słuchaj. Chcesz przestrzegać szabatu? Przestrzegaj szabatu. Nie chcesz przestrzegać szabatu? Nie przestrzegaj. Bóg nie osądza Ciebie, nie potępia Ciebie za to, że nie przestrzegasz szabatu. I teraz zastanówmy się, kto mówi. No, list do Kolosan, rozdział pierwszy, werset pierwszy. List do Kolosan, rozdział pierwszy, werset pierwszy. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa, z woli Boga i Tymoteusza, brat... Jeszcze może werset drugi. ...do świętych i wiernych... I wiernych braci w Chrystusie, Jezusie, którzy są w kolosach, łaska wam i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa. I znowu, kto mówi? No, mówi Apostoł Paweł. Czy zgodzimy się, że Apostoł Paweł pisze to pod natnieniem Ducha Świętego? No, oczywiście, to jest słowo Boże, mówi pod natnieniem Ducha Świętego. Do kogo mówi? Do świętych i wiernych braci w Chrystusie, Jezusie, którzy są w kolosach. Czy mówi do naszych braci i Sióstr w epoce nowotestamentowego Kościoła? Mówi. No właśnie. W Księdze wyjścia, rozdział 20 jest obowiązek przestrzegania szabatu, tak? Ale tutaj w liście do Kolosan, rozdział 2 nie ma obowiązku przestrzegania szabatu. To jest sprawa twojego sumienia, bracie i siostro, to jest sprawa między tobą a Bogiem. I według Pisma Świętego ani ja, ani nikt inny nie ma prawa tobie mówić, że ty masz przestrzegać szabatu, żeby być zbawiony albo że szabat to jest Jakiś znak, który pokazuje, że Ty faktycznie zostałeś zbawiony Bożą łaską. Nikt nie ma prawa Tobie czegoś takiego mówić. No ale ktoś jest uparty, słuchajcie, to nie przyjmie tego do wiadomości, tylko będzie wybierał fragmenty. I to nie dotyczy tylko szabatu, bracie i siostry. Będzie sobie wybierał fragmenty z Pisma Świętego, czy tu, czy tu, czy tu które nie mają nic wspólnego z Tobą i ze mną, nie mają nic wspólnego z epoką Nowotestamentowego Kościoła, i będzie Tobie mówił, że słuchaj, musisz robić to albo nie wolno robić ci tego, i będzie pomijał, nie będzie brał pod uwagę tego, co jest faktycznie dla Ciebie i dla mnie napisane jako doktryna w epoce Nowotestamentowego Kościoła. Czy należy dzielić pismo święte? Należy dzielić, bo bracia i siostro, jeśli Ty nie podzielisz pisma na. Nie będziesz się starał dzielić pisma na to, co jest doktryną dla Ciebie, a co nie jest doktryną dla Ciebie. Wtedy są sprzeczności, wtedy są niepotrzebne spory, wtedy są niepotrzebne nieporozumienia. Są rzeczy trudne i bardzo trudne z pisma, ale ja wierzę, jestem przekonany, że dzięki tej praktyce, która jest biblijna, że należy dzielić pismo na rzeczy doktrynalne dla nas i niedoktrynalne dla nas, można w jakiś sposób sobie ułatwić. Poznawanie tego, co Pan Bóg od Ciebie i ode mnie oczekuje, i na dzisiaj skończymy.